Dzień dobry. Dobry, co podać? Masło te tańsze i chleb wczorajszy jak zawsze? <laughs> Nie, poproszę kilo bananów i sos sojowy. Bananów to u nas nie ma, bo tego nikt nie kupuje, a sos ten nie. Czosnkowy tylko. Płać? To dziękuję, do widzenia. A dla pani co będzie? Dwie bułeczki, ketchup i jajka. Na kreskę. Co? Na kreskę. Na kreskę? Tak. Ona to zawsze na kreskę bierze. No a tyle dzieci ma 500 plus. Pani to już tyle tych kresek w zeszycie?
Dwa piwa, kierowniczko.
Pijanym nie sprzedajemy. Ten Kołodziejczykowej to tylko pije, proszę panią.
Dwa piwa.
Poszedł mnie stąd Kołodziejczyk, bo jak miotłę wezmę. Te pijaki przychodzą, wstydu nie mają po prostu. Co da pani? Jogurcik ten żółty. Który? Ten z lewej. Pani czy mojej? Tak, ten tak wprost pani. Gdzie? Ten najdroższy. Aha, to proszę. Dwa lody tylko będą. Krysia, ty wiesz, jaki kot na to je? Może pani szybciej, bo się roztopiają. To będzie miał szejka.